Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Europa Universalis cztery. Na wstępie chciałbym bardzo podziękować za tak pozytywny odzew przy okazji poprzedniego odcinka, który obejrzało ponad siedem tysięcy osób, a załapkowało ponad tysiąc siedemset. To bardzo motywuje do dalszego nagrywania, no i pomaga w rozwoju kanału, więc mam nadzieję, że wszystkie pozostałe odcinki również Wam do gustu przypadną i że będziecie pamiętać o ich regularnym oglądaniu, komentowaniu i ocenianiu. Tak czy siak, jak pamiętacie w poprzednim odcinku, snułem plany dotyczące Genui oraz Lukki. Aczkolwiek w przerwie między nagrywaniami zdałem sobie sprawę, że w tym regionie jest jeszcze jeden imperialista, o którym zupełnie zapomniałem, a który nazywa się Naples, czy jak to woli poprawnie po polsku, Neapol. Ja jednak wolę określenie Naples, ponieważ kojarzy mi się to z napletkiem, a napletek to bardzo zabawne słowo dla kogoś tak infantylnego jak ja. Tak czy siak, wydaje mi się, że wypowiedzenie wojny Neapolowi byłoby bardzo sensowne, ponieważ w tej wojnie pomogłaby mi Austria oraz, co najważniejsze, Anglia. A Anglia, jak wiadomo, na pewno ma większą flotę niż taki Aragon czy jego sojusznik Portugalia, ponieważ pamiętajmy, wypowiadając wojnę Neapolowi, będziemy walczyć z sojusznikami Aragonu właśnie, z tego względu, że to Aragon dowodzi w tej Unii. Zanim jednak wypowiemy jakąkolwiek wojnę, to najpierw musimy ustawić nasze oddziały w Rzymie, ponieważ, jak zapewne widzicie, mamy tutaj osiem tysięcy żołnierzy neapoliańskich, nie wiem jak to się odmawia, no chyba osiem tysięcy żołnierzy Neapolu po prostu, którzy stacjonują w stolicy Neapolu, Napoli. Nie chcemy, żeby to osiem tysięcy zjednoczyło się z dwunastoma tysiącami, które stacjonują na Sycylii, więc musimy po prostu czym prędzej ich wyeliminować. W tym celu właśnie niech moja armia najpierw tam podejdzie, a potem sobie tę wojnę wypowiemy. Musimy też uważać na to, że nasze bunty niedługo nam eksplodują, a konkretnie za sześć przecinek dziewięć lat, czyli za prawie siedem lat będziemy mieli bunty w Ferrarze, a za, uwaga, trzy i pół roku będziemy mieli bunt w Florencji, czyli w prowincji Firenze, z której pochodził Ezio Auditore. Dobra, moje armie już za chwilę będą w Rzymie, co oznacza, że będziemy mogli wypowiedzieć wojnę o prowincję Abruzji, ponieważ Abruzji znajduje się zaraz za naszą granicą, no i zdobycie Neapolu sprawi, że będziemy mogli od razu tę prowincję okupować, więc uwaga, wypowiadamy wojnę, wołamy do niej oczywiście Austrię oraz Anglię, wojnę o Abruzji, tak jak wspomniałem, i od razu ruszamy na Neapol. Mam nadzieję, że armia Neapolu nie ucieknie przed moją armią. Ponadto nie udało mi się wykonać mojego zadania, które polegało na tym, by zregenerować mój manpower. Zawsze tak jest w momencie, kiedy wypowiadacie wojnę, a macie to zadanie, więc teraz mógłbym wziąć inne. Na przykład rywal mojego rywala, czyli Bre- Bretania. Bretania jest rywalem mojego rywala i z tego co widzimy, mamy zadanie, by mieć z nią relację na poziomie sto. Czy to jest możliwe? Wydaje mi się, że tak, aczkolwiek w obecnej sytuacji nie wiem, czy ja chcę mieć z nimi relację na poziomie sto, ponieważ liczyłem, że to Bretania ściśnie Prowansję, a nie na odwrót. Cóż za patologia. Wydawało mi się, że Bretania zmasakruje Prowansję, a jak widzimy jednak tak się nie dzieje. Dobra, idziemy więc masakrować oddziały Neapolu, które jak widzimy nie mają z nami kompletnie żadnych szans. Musimy też uważać, żeby nasza flota handlowa, która liczy tylko dziesięć statków, nie natknęła się na flotę handlową Aragonu, więc byłoby fajnie, gdyby tak popatrzeć, gdzie oni pływają. Są tutaj, jest tutaj trzynaście statków Neapolu, flota Aragonu gdzieś tutaj zapewne jest, więc musimy jakoś naszą flotą wymikrować, żeby ona tutaj wpłynęła i żeby jej nie stracić, więc niech oni się tutaj w Ankonie schowają, a nasze oddziały niech stoją w tym jedynym forcie, który znajduje się na terenie Neapolu, czyli w Napoli właśnie. Dokąd idą oddziały Aragonu nie wiem, ale wiem, że my nie możemy im pozwolić na takie swobodne maszerowanie po tym terytorium, ponieważ, ponieważ my musimy ich zabić. Musimy ich zabić. Udało nam się zmusić ich do tego, żeby oni wbili się w nas w momencie, kiedy przyszły tutaj posiłki od Austriaków, co oznacza, że armia Aragonu właśnie w tym momencie przestaje istnieć. Ponadto jest jakiś event, jest to Jubilee in Elsass, dzięki czemu możemy poprawić nasze relacje z Alzacją. Zróbmy to, a czemu by nie? Nie wiem, co ten event robi, muszę sobie o nim przeczytać co nieco. Też w komentarzach mi nie pisaliście o tym evencie kompletnie nic, więc podejrzewam, że także niewiele o nim wiecie. Dobra, ale przede wszystkim nie możemy pozwolić, żeby Austria znowu zabrała nam jakieś prowincje, tak jak to miało miejsce w przypadku Pizy, no bo to nas po prostu będzie denerwować. Dlatego rozstawmy nasze armię gdzie tylko możemy, zrobimy, zrobimy sobie tutaj detach siege albo i nie zrobimy, ponieważ jak widzimy, fort blokuje nam dostęp dalej na południe. Halo, halo, czy to jest okupowane przeze mnie? Tak, to jest okupowane przeze mnie, ponieważ Austria od razu oddała mi to pod okupację, więc wygląda na to, że nic, kompletnie nic jej w tej wojnie nie interesuje, co mnie w sumie bardzo cieszy. Ale nie cieszy mnie to, że niepotrzebnie moje oddziały tutaj umierają, więc lepiej je wycofać do Rzymu, który mam nadzieję udźwignie takie ilości żołnierzy. Halo, halo, Austria udźwignie nas? Udźwignęło, więc okej. No i czekamy. Czekamy, aż Neapol padnie, żeby móc ruszyć dalej na południe. Mamy już naszego Wargola, czyli Abruzji, ale żeby wygrać tę wojnę, będziemy musieli jeszcze nieco pomęczyć Aragon, który, jak widzicie, już jest atakowany przez naszego sojusznika Anglię, która zdesantowała się za pomocą swoich statków. Portugalia natomiast udała się do Irlandii, co nie wróży zbyt dobrze, ponieważ to oznacza, że Anglia nie będzie miała jak podesłać kolejnych posiłków. Wypadałoby więc wziąć military access od Francji, która niestety tego military accessu nam dać nie chce, a to jest naprawdę smutne. Chyba że Aragon dostanie military access od Francji, wtedy my też z automatu ten military access dostaniemy. No ale dobra, się tak rozgadałem na tej pauzie, a powinniśmy wybrać między Devotion a Devotion a Prestiżem. Wolałbym w tym wypadku wziąć Devotion, ponieważ no niestety troszeczkę nam spadł ostatnio, a jak wiecie, im większe Devotion, tym większy mamy tax, tym większe taksy, czyli tym większe podatki zbieramy z naszego kraju. Dobra. Co się tutaj dzieje? Widzimy, że w prowincji Salento stoi siedem tysięcy Aragończyków, którzy czekają na, i tutaj przepraszam za brzydkie słowo, wpierdziel, aczkolwiek, aczkolwiek nie wydaje mi się, żebyśmy my musieli teraz się w nich wbijać w jakikolwiek sposób, no w szczególności, że chyba nad nie możemy, no bo ten fort nam dalej to bro-, blo-, blokuje. To, co jest jeszcze ciekawe, to to, że Burgundia wypowiedziała wojnę Francji.
Burgundia wypowiedziała wojnę Francji, ponieważ miała casus belli ekskomunika. To mi się bardzo podoba, ponieważ teraz Francja walczy z Burgundią i jej wasalami oraz Milanem. Pytanie tylko, czy ma jakiekolwiek szanse? Niestety nie wydaje mi się. Francja mimo wszystko to Francja, no i jeżeli chce, no to potrafi naprawdę bardzo długo się utrzymać. Ale to, co jest ciekawe, to to, że Aragon ma military access od Francji, a to oznacza, że i my ten military access posiadamy, a to oznacza, że posiada też i Austria, a to oznacza z kolei, że Austria tam pójdzie i po prostu Aragonowi, Aragonowi, przepraszam, wpierdzieli, o ile wcześniej nie wpierdzieli Anglii. Z tego co widzimy, właśnie to się dzieje. Anglia wbiła się głupio w górach, przez to ma teraz no minusy nie dość, że za przekraczanie, to jeszcze za góry. Oj, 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 oj. W ten sposób właśnie tracimy całą armię angielską. No niestety na to wpływu nie mieliśmy, trzeba się z tym pogodzić, tak samo jak trzeba pogodzić się z tym, że za chwilę Neapol będzie nasz. Będzie nasz, czy to się komuś podoba, czy nie. Sprawdźmy jeszcze naszą agresywną ekspansję, która chyba nam spadła już od ostatniego odcinka. Tak, jest troszeczkę mniejsza, dalej ryzykowne jest zabranie czegokolwiek, no ale Neapol musi być wolny. Nawet jeżeli Nawet jeżeli nie zabierzemy dla siebie niczego w tej wojnie, no to po prostu wyzwolimy Neapol spod władzy Aragonu, dzięki czemu następne ściśnięcie go będzie o wiele łatwiejsze. Wybuchły nam bunty, ale tymi buntami powinna zająć się Austria, czyli nasz dobry sojusznik. Tak też się dzieje, Austria nasze bunty masakruje, a my no w tym czasie oblegamy po prostu stolicę Neapolu. Mam nadzieję, że padnie czym prędzej, a na dodatek mam nadzieję, że nasz manpower zacznie się w końcu regenerować, ponieważ jak na razie mamy problem z tym manpowerem i to dość spory. Jak wygląda sprawa z buntownikami? Niedługo powstaną buntownicy Ferrary za pięć przecinek siedem roku. pięć przecinek siedem roku, czyli prawie za sześć lat, teoretycznie, ale no wiemy, że to nie jest prawdziwe, ponieważ tutaj buntownicy w Florencji mieli powstać za trzy lata, a powstali za chyba rok. To wynika chyba z unrestu, z tego co wiem, a unrest mamy troszeczkę większy, kiedy mamy większy War Exhaustion, który naładował nam się na jeden dwadzieścia. Więc no, im szybciej skończymy tę wojnę, tym lepiej dla naszego kraju po prostu. Aragon w międzyczasie oblega tereny angielskie we Francji, czyli Gaskonię, a Anglia próbuje desantować się bezpośrednio na żołnierzów, żołnierzów, Boże, żołnierzy, przepraszam, żołnierzów, powiedziałem to jak jakiś upośledzony człowiek z Downem, to jak desantuje się na żołnierzy Aragonu w Laborde, to może być problem. A nie, dobra, zmieniła się, zmieniła się, stwierdziła, że jednak pójdzie do wizycji, a to nawet i lepiej. Co to za event? Herezja, herezja. Możemy zyskać inkwizytora, inkwizytora, albo możemy zyskać pięćdziesiąt Administrate Powera. Wolę zyskać pięćdziesiąt Administrate Powera, ponieważ Papal Influence i tak, i tak na nic mi się nie przyda. Na co mi Papal Influence? No god damn it, przecież ja nic z tym nie mogę zrobić. Kompletnie. Ale tak kom-, kom-, konkretnie, konkretnie. Kompletnie nic nie mogę z tym zrobić, więc lepiej po prostu wziąć sobie Administrate Power. W ogóle co to za wybór? Wybierz sobie między mm, Papal Influence'em, którego nie wydasz na nic, albo między darmowymi punktami. Bez sensu. Tak czy siak, co tutaj mamy? Mamy event, który jest zobowiązany, czy jest, przepraszam, nie zobowiązany, tylko zabrakło mi słowa, jest, no kurde, jest po prostu wynikiem tego, o, to jest dobre sformułowanie, jest wynikiem tego, że mamy bardzo mało manpowera. No i teraz ciężki wybór, czy chcemy National Manpower Modifier, czy National Tax Modifier do... Ojojoj, długi czas, długi czas. No wolę chyba już ten Unrest, ponieważ Unrest da mi po prostu bunty, a bunty zostaną ściśnięte przez armię Austrii. Dopóki ona tutaj stacjonuje, dopóty będą one ciśnięte przez armię właśnie austriackie. Ponadto widzę, że flota Aragonu tutaj stacjonuje, no i będzie blokować moją flotę, która musi się ukrywać w portach. No troszeczkę smutne, nie ukrywam, ale czy to w jakikolwiek sposób rujnuje moje plany? Nie wydaje mi się. Tak samo jak nie wydaje mi się, by Nawara należała do Aragonu. Wydaje mi się, że Aragon przed chwilą podbił albo anektował Nawarę, co jest smutne, bardzo smutne, ponieważ Nawara to był bardzo ładny, wręcz piękny kraj. No cóż, nie można mieć wszystkiego, jak to mówią, ale można mieć za to Nawarrę. <laughs> Haha, takie tam żarty. O, to jest ciekawe. Czechy zostały nowym Holy Roman Emperorem, co jest o tyle intrygujące, że zmienia postać rzeczy, jeżeli chodzi o atakowanie państw, miast, tak zwanych, czyli wolnych miast, ponieważ teraz będą one bronione przez Czechy, a nie przez Austrię, która jest naszą sojuszniczką. Ej, to jest naprawdę fajne. Tak samo jak fajne będzie poruszenie się armiami w kierunku prowincji Salento, jak tylko damy tutaj jakiegoś lidera sensownego, na przykład naszego papieża. A co tam, niech idzie ten papież, niech też powalczy, niech ma coś z życia, niech on się w tę prowincję Salento wbije, z pomocą Austriaków damy radę ich tutaj zmasakrować, dzięki czemu teraz możemy ewentualnie oblegać resztę prowincji. Oj, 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 widzę, że tutaj jeszcze Neapol chciał jakieś swoje mm, żądania uskuteczniać, ale to mu raczej nie wyjdzie. Podeślemy tam jeszcze siedem tysięcy naszych żołnierzy, dzięki czemu zabezpieczymy sobie to zwycięstwo. No i ruszamy dalej na południe. Mamy już dwadzieścia siedem procent war score'a, co oznacza, że tak czy siak będziemy mogli zabrać nasz war goal, czyli Abruzji, ale nie wydaje mi się, żebyśmy mogli wziąć coś ponad to. Tak samo jak widzę, że nie za bardzo będziemy mieli dojście do Aragonu, przy czym dojście to śmieszne słowo. Tak jak mówiłem, nasz papież zginął W ko-, w-, podczas prowadzenia wojny, przez co mamy teraz minus jeden stabilności oraz mamy nowego papieża, Klemensa piątego, szóstego, siódmego. Klemens siódmy o statystykach pięć, cztery, pięć, naprawdę dobry i mądry papież, który mam nadzieję, że będzie z nami rządził przez bardzo, bardzo długi czas, a lat ma pięćdziesiąt osiem. No to może jednak nie porządzi aż tak długo. Tak samo jak, tak samo jak długo nie będziemy mieli minusowej stabilności, ponieważ właśnie ją teraz boostuję. Wolę nie mieć minusowej stabilności w momencie, kiedy prowadzę wojnę, no bo to się mogłoby źle skończyć. Spróbuję też tutaj totalnie zanihilować armię Neapolu, która stoi w Salento i tym samym, halo, halo, jest, udało się. To jest Salento, a to jest co? To jest Salerno, przepraszam, ponieważ mówiłem na tę prowincję chyba wcześniej Salento, a to jest Salento, a to jest Salerno. Te prowincje mają bardzo podobne nazwy. Jeszcze jeden fort. Wydawało mi się, że Neapol ma tylko i wyłącznie jeden fort, ale wygląda na to, że w międzyczasie zbudował sobie jeszcze jeden w Kalbarii. Hmm. Kalbaria, która blokuje drogę do Sycylii. Bardzo interesujące, bardzo interesujące. Tak samo jak interesujące jest to, że flota Aragonu gdzieś sobie popłynęła, więc teraz my możemy wypłynąć swoją flotą, zjednoczyć ją w jednym miejscu i popłynąć na południe, by zablokować tutaj cieśninę, która prowadzi do Sycylii, żeby po prostu nie dopuścić do tego, by cokolwiek innego zablokowało nam tę drogę. No i ponadto robimy tutaj też blokadę morską, co pozwala nam na szybsze okupowanie czy tam obleganie zamku w Kalbarii. Czyli po prostu pomagamy teraz Austrii w obleganiu zamku Neapolu.
No, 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 drogi Aragonie, widzę, że mamy już trzydzieści procent warscore'a. Ten warscore raczej się nie zmieni, ponieważ, no niestety, prowadzimy, prowadzimy tutaj wojnę tylko i wyłącznie na naszych terenach włoskich, podczas gdy ty cały swój kraj, Aragonie, masz tutaj na Półwyspie Iberyjskim, a dostanie się tam będzie graniczyło z cudem. Wydaje mi się też, że Aragon ma przemarsz przez Francję, ale chyba nie ma przemarszu przez Sabaudię i Milan. Tak może być, może tak. Przez Milan ma, ale przez Sabaudię na pewno nie ma, ponieważ Sabaudia nas kocha i ona nigdy by nie dała Aragonowi prawa przemarszu, z tego co mi się wydaje. Tak, nie dała Aragonowi prawa przemarszu, więc tylko my moglibyśmy się do niego dostać, ale musielibyśmy przejść przez Lukkę i Genuę, a to dałoby nam zbyt dużo dyplomatycznych relacji i po prostu, no nie wydoilibyśmy, więc lepiej tego nie robić, po prostu lepiej teraz oblegać tereny Neapolu, no i zmusić Aragon do oddania nam jakichkolwiek prowincji tego smutnego kraju. Też ważna sprawa, mm, ważna sprawa, ponieważ jak widzieliście przed chwilą straciłem moją flotę, ponieważ przypłynęła wielka flota Aragonu, a ta się nie pateczkuje, ta po prostu masakruje kogo popadnie i tym sposobem właśnie teraz nie za bardzo mamy jak dostać się na tę Sycylię, więc też musimy zapomnieć o tym, że wbijemy jeszcze więcej warscore'a z Aragonem. No po prostu się w tym momencie nie da. Chyba że Anglia w końcu ruszy swój śliczny tyłeczek i po prostu przyśle tutaj swoją flotę, ponieważ tak zakładał cały plan, że Anglia tutaj przypłynie i pomoże nam zmasakrować flotę Aragonu. No niestety, jak już mówiłem, nie można mieć wszystkiego, chyba że to wszystko jest Nawarą. Aha, znów ten śmieszny żarcik. No i w międzyczasie moje armie zmasakrowały armię Aragonu. Cieszymy się, cieszymy się, tak samo jak cieszymy się, że możemy włączyć sobie prędkość piątkę, no bo, ej, halo, halo, czy ja jestem nowym kontrolerem? Tak, jestem nowym papieżem, kontroluję papiestwo, co oznacza, że mam, uwaga, uwaga, mniejszą agresywną ekspansję o dwadzieścia procent, więc w tej wojnie będę mógł zabrać sobie naprawdę dużo, tylko trzeba będzie wywalczyć to, trzeba będzie to wywalczyć od Aragonu, a to oznacza, że trzeba będzie go zmusić, by zaakceptował nasze warunki poddania się, takie jak oddawaj nam te tereny, te tereny, te tereny, to wszystko chcemy, to wszystko chcemy. No ale Aragon nam tego nie da, czyli będziemy musieli się do niego przejść i mu zmasakrować armię. Jak widzę, Anglia zdesantowała się w Portugalii, co oznacza, że w momencie, kiedy padnie ten jedyny fort w Portugalii, ponieważ to jest jedyny, jedyny fort w Portugalii, nie licząc, nie licząc fortów w Ceucie, Portugalia będzie chciała White Peace'a. A jak Portugalia będzie chciała White Peace'a, to War Score z Aragonem nam troszeczkę podskoczy, co też jest w sumie całkiem fajnym pomysłem. Mm, tak, Sabaudio, potrzebuję od ciebie military accessu, mam, ale nie mamy military accessu od Milanu, więc teraz go o to prosimy. Mamy military access od Milanu, chociaż był do nas hostile, teraz jest neutral, o dziwo, i chyba możemy tym samym udać się tak, prosto, bezpośrednio do naszego wroga. Milan zdecydował się nam dać military access, ponadto my mamy buntowników w kraju, więc trzeba byłoby ich po drodze zmasakrować. Halo, halo, drogi panie, czy mogę was zmasakrować? No z taką ilością żołnierzy niezbyt. Przydaliby mi się tutaj żołnierze austriaccy, którzy na razie mają inny problem, ponieważ żołnierze Aragonu po raz kolejny przybyli z Sycylii, by dostać w pierdziel, więc zmasakruj ich, mój drogi sojuszniku, a ja sobie dobuduję troszeczkę najemników. Tak mi się wydaje, że najemników trzeba dobudować, ponieważ pieniędzy mam, ale nie mam manpowera, więc dobudujemy najemników właśnie. I jeszcze, żeby było więcej, skonsolidujemy swoje regimenty, żeby po prostu nie mieć armii ponad limit jednostek. Ponadto mamy też evencik, Sale of Titles, czyli sprzedajemy tytuły.
I możemy zyskać stabilność albo pieniądze. Wolę stabilność, o wiele, wiele, wiele wolę stabilność, ponieważ stabilność jest po prostu na cenę złota. Taki tam żarcik, ponieważ miałem do wyboru złoto i stabilność. Powiedziałem, że stabilność jest na cenę złota. <laughs> No, tak, no na cenę. W ogóle mówi się na wagę złota, ale ja tak chciałem, żeby to było śmieszniej, rozumiecie? No, takie tam... Dobra, nie rozumiecie, moje żarty są takie nieśmieszne. Nieważne, ważne, że Austria ścisnęła naszych buntowników i ważne jest to, że mamy kolejny event. Mamy Fort Maintenance plus dziesięć procent do tysiąc pięćset siedemdziesiątego czwartego, nie mogę się na to zgodzić, albo stracić dziesięć devotion. Ile mamy przychodu? Niech będzie, niech będzie. Ja nie chcę tracić devotion, ponieważ devotion to strata dziesięciu devotion to jest strata dwudziestu, przepraszam, nie dwudziestu, to nie, dziesięciu. To byłaby strata dziesięciu National Tax Modifiera, a z w porównaniu do maintenance'u fortów plus dziesięć procent, nie, to, to byłoby zbyt dużo. To byłoby zbyt dużo. W tym wypadku prosta matematyka mówi mi, że po prostu stracenie devotion byłoby nie na miejscu. Dobra, mamy przemarsz przez Francję, więc to oznacza, że możemy ruszyć tam, no i zmusić Aragon do spisowania z nami. Pytanie tylko, czy Austria też będzie na tyle inteligentna i za nami tam pójdzie. Powinna mieć również prawo przemarszu, ponieważ teraz prawa przemarszu są na całą wojnę. Dowiedzieliśmy się jeszcze, że Węgry klejmują naszą prowincję, Romagnę, czyli tę prowincję. A to śmiecie grube kutasy, przepraszam za brzydkie słowo, no ale tacy są, no po prostu tacy się urodzili, ja nie mogę nie, nie powiedzieć wam o tym, no po prostu muszę wam o tym powiedzieć, no to są teraz w tym momencie kutasiarze. I to zasrani kutasiarze, tak nie można, tak się po prostu nie robi. Mamy głupi event związany z tym, że zatrudniliśmy niestety najemników, który mówi nam, że nasi najemnicy są okrutni. Są okrutni, no i przez to tracimy albo prestiż, albo unrest zyskujemy i tracimy jeszcze więcej prestiżu. Czy nas stać na utrzymanie o trzydzieści procent więcej? Ajajaj, ajajaj, no ciężko powiedzieć. Hmm. Wiecie co? Niech i będzie ten drugi event. Stracimy dziesięć prestiżu i będziemy mieli więcej unrestu w każdej prowincji tutaj Neapolu, ale to nas nie boli aż tak bardzo. Mnie by bolało bardziej, gdyby moi najemnicy teraz kosztowali o trzydzieści procent więcej, ponieważ no bo nie wyrobiłbym, byłbym bankrutem, a nie chcemy być bankrutami, prawda? No pewnie, że nie chcemy. Ale chcemy sobie wziąć kolejną technologię militarną, co właśnie teraz się stało. Możemy awansować nasze jednostki na kolejny poziom. Możemy czy nie możemy? Niby możemy, a niby nie możemy. Chyba możemy wziąć sobie nową kawalerię? Możemy. Okej, mamy Galagoliach Infantry, ale w tym wypadku o wiele lepsza byłaby jednostka Men at Arms. Ponadto Portugalia chce White Peace'a, chce dać War Repsy. Oczywiście się zgadzamy. Oczywiście się zgadzamy. To daje nam War Score, dzięki czemu teraz może uda nam się spisować z Aragonem w jakiś sensowny sposób, zanim on zdąży się wbić w nasze oddziały tutaj w Roussillon. O matko bosko, co zrobić, co robić, co robić, co robić? Dobra, może ich przywitamy. Może się uda. Może się uda, może się nie uda. Dobra, przywitamy ich. Mają minusy, mają minusy, więc mamy szansę to wygrać. Mamy więcej dyscypliny o dziesięć procent i tym samym udaje nam się ich pokonać w bitwie o Roussillon. Chociaż nie ukrywam, że w tej bitwie o wiele lepsi byliby Men at Armsi. Teraz zepsułem wszystko, ponieważ pamiętajcie, Men at Armsi to są jednostki, które są przeznaczone do tego, by mikrować. Innymi słowy, mikrujecie armią w taki sposób, żeby to bot wbijał się w was. Zresztą ja wam pokażę tych Men at Armsów. Proszę bardzo.
Tutaj mamy Men at Armsów, którzy mają dodatkowy defensive shock, czyli jeżeli się w nich ktoś wbija, to oni są lepsi w tej obronie. Podczas gdy ja tutaj miałem Galagoliach Infantry, czyli przeciwieństwo tego, czyli taką piechotę do wbijania się w kogoś. A takim, bym powiedział, pośrednim wyborem jest longbow, czyli po prostu łucznik z długim, mm, długim łukiem, nie, nie niczym innym długim, tam sobie nie dopowiadajcie już, bo wiem, że sobie dopowiadacie. Tak się jak, no Men at Armsi są tutaj najbardziej sensowni w momencie, kiedy oblegacie jakąś prowincję i chcecie, żeby się bot w was wbijał, więc ja sobie tych Men at Armsów wezmę, naprawię swój błąd, no i dzięki temu, że wygrałem jedną bitwę, mogę teraz przystąpić do anihilacji Roussillon, no i mogę czekać na posiłki z Anglii, które na pewno do mnie w końcu dotrą. Tak samo jak mam nadzieję, że dotrą do mnie również posiłki z Austrii. Mamy event, event, że nasz tax, tax income może się zwiększyć i to o pięć. Ej, to jest ciekawe. To jest ciekawe. Hmm. Mogę coś wyłączyć, jakiś event mogę wyłączyć dla wszystkich krajów tutaj i mogę zmniejszyć Reform Desire. Pytanie tylko, czy mnie boli to, że tutaj uderzy protestantyzm. Mi się wydaje, że nie i ja wolałbym tax income plus pięć punktów, plus pięć, przepraszam, dukatów, cokolwiek to znaczy. Nie jestem do końca przekonany, jak to jest liczone, ale jest to do końca gry, więc to musi być dobre. Więc ja to wezmę, ponieważ jak mówi stare europkowe pożegadło, zawsze lepsze są te eventy, które działają w czasie. Mam kardynała Nephew. Nephew, czyli to jest siostrzeniec chyba, z tego co rozumiem, który, który sprawia, że mogę zyskać troszeczkę, troszeczkę prestiżu albo i devotion, albo mogę zyskać... Aha. Ha. Mogę, mogę wybrać, kto będzie kolejnym papieżem, bo tutaj jest taki event, który polega na tym, że teraz moja rodzina może być kolejnymi papieżami i tak dalej, i tak dalej, ale my teraz możemy powiedzieć, że ta tradycja jest zła, że jest, przepraszam za użycie brzydkiego słowa, ale jest chujowa i powiemy, że nie, że tak nie będzie, że nie będziemy tutaj, jest takie mądre słowo w języku polskim, które to określa, to się nazywa nepotyzm, dokładnie, że nie będziemy tutaj stosować nepotyzmu i po prostu nie zgadzamy się na takie coś. Anglio, moja Anglio, czy ty się desantujesz? Tak, Anglia się zdesantowała, co oznacza, że w tym momencie Aragon przegrał wojnę, a my będziemy mogli wyzwolić Neapol albo po prostu zabrać Aragonowi tyle prestiżu, by on nie utrzymał swojej unii z Neapolem. Ponieważ pamiętajcie, unia z jakimś krajem jest niszczona w momencie, jeżeli w momencie zmiany króla w waszym kraju, czyli w momencie, kiedy wasz król umiera, wy macie mniej prestiżu niż wasz bodajże tutaj subject, czyli wasz tutaj obiekt pożądania, w tym wypadku Neapol, lub, co jest też prawdopodobne, jeżeli po prostu macie prestiż na minusie. Tutaj nie jestem pewien, czy to chodzi o prestiż właśnie mniejszy od waszego wasala, czy macie mieć na minusie. Wydaje mi się, że ta druga opcja jest bardziej prawdopodobna, ponieważ w przypadku tej opcji numer dwa to byłoby lekko zbyt niezbalansowane, ponieważ możliwe, że wasz wasal zawsze będzie miał sto prestiżu, no i co wtedy? No to, to byłoby bez sensu, więc wydaje mi się, że chodzi tutaj głównie o to, żeby nie mieć minusowego prestiżu, ponieważ jak macie minusowy prestiż i wasz król umrze, to wasza unia zostanie zerwana.
Więc pamiętajcie o tym, że mając unię personalną, zawsze musicie utrzymywać swój prestiż na plusie. A prestiż bardzo łatwo jest utrzymać na plusie, wystarczy tylko w wojenach pozabierać wszystko, co możliwe, czyli na przykład tam rozkazać im, żeby zrzekli się jakichś tam claimów, rozkazać im, żeby oddali wam wszystkie pieniądze tego świata i tak dalej, i tak dalej. No ogólnie masa możliwości na boostnięcie tego prestiżu jest, co zresztą widać po moim kraju, który posiada obecnie osiemdziesiąt trzy prestiżu, więc można było powiedzieć, że nie mało, prawda? No oczywiście, że nie mało. Dobra, mamy dziewięćdziesiąt dwa procent warscora za Aragonem, co oznacza, że on powinien być już skory do pisowania. Ponadto przypominam, że jestem teraz papal controllerem, więc mam nieco mniejszą agresywną ekspansję, ale to nie oznacza, że koalicje na mnie nie powstaną. Powstaną i to duże, jeżeli wezmę o wiele za wiele, o wiele za wiele masło maślane, o wiele mm, zbyt wiele, <laughs> dalej masło maślane, tak się jak wiecie, o co chodzi. Jeżeli wezmę za dużo, to po prostu koalicja i tak i tak powstanie, więc może postarajmy się tutaj potworzyć jakieś kraje typu Sycylia, nie no, to będzie zbyt drogo, to będzie zbyt drogo warscore'owo. Sardynia? Sardynia nie byłaby głupia. Sardynię bym chętnie sobie nawet wziął na wasala. I to nie jest głupie. Ponadto do tego bym do, do, dorzucił jeszcze prowincję U, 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 Lucania, Lucania, przepraszam, tak to się nazywa. To by kosztowało dziewięćdziesiąt dziewięć deep pointów, osiemnaście agresywnej ekspansji, sześćdziesiąt cztery overextension. Moim zdaniem PiS bardzo sensowny. I ja go wezmę. I tym samym powiększamy swój Papal state. Teraz zaczynamy operację korowania tych wszystkich prowincji, które zabraliśmy. Bardzo dużo to będzie nas kosztować punktów administracyjnych, przez to no, nie mamy jak rozwijać się niestety administracyjnie, no ale no, trzeba się z tym pogodzić. Ponadto mamy już możliwość stawiania marketplace'ów, a co ja wam mówiłem w poprzednim odcinku? Jak będę miał możliwość budowania marketplace'ów, to te marketplace'y budował będę. I to w tych prowincjach strategicznych, dlatego teraz halo, halo, marketplace'ie. Przede wszystkim w Provence, ponieważ jak widzicie, zbudowanie marketplace'u daje mi tutaj plus siedem trade powera. Podczas gdy zbudowanie marketplace'u w każdej innej prowincji dałoby mi max plus jeden, tam plus jeden dwadzieścia, a tutaj Provence, które jest ważnym ośrodkiem handlu, czy tam Ron Estuary, już nie pamiętam, da nam plus siedem. Ponadto Rzym dwa osiemdziesiąt, też warto zbudować, Ferrara tak samo, no i Firenze również, dzięki czemu nasz handel teraz będzie po prostu mocniejszy, będziemy mieli większą siłę w tym handlu, a to oznacza więcej pieniędzy, a więcej pieniędzy, no to po prostu więcej pieniędzy, no tego chyba już nie trzeba nikomu tłumaczyć. Czy mam zbyt dużo relacji? Nie, nie mam zbyt dużo relacji, ponadto Sardynia powinna mnie kochać i powinna zgodzić się zostać moim wasalem. Niestety nie, ponieważ dystans między granicami jest zbyt duży, ale tylko i wyłącznie to, więc gdyby zmasakrować Genuę i zabrać im Korsykę, to moglibyśmy zwasalizować Sardynię. I my to zrobimy, ale najpierw weźmiemy z tą Sardynią sojusz. Weźmiemy z nimi sojusz, żeby po prostu nas kochali. O, proszę, w ten sposób. I dzięki temu będziemy mieli teraz kolejny cel. Zaatakować Genuę, zabrać im Korsykę Tę Korsykę skorować, a następnie zwasalizować Sardynię pokojową drogą, a to da nam dostęp do Tunezji, a Tunezję będziemy mogli po prostu skorować przez właśnie Sardynię. Chociaż wy tam pisać, piszecie mi regularnie, że ja mogę skorować Tunezję, nawet nie posiada-, nie posiadając Sardynii oraz Sycylii. Ja w to nie wierzę. Mi się wydaje, że mimo wszystko muszę graniczyć jakąś skorowaną prowincją przez morze, a w tym wypadku muszę graniczyć przez Cape Bon, czyli jakbym miał Sardynię, to tak, to może, to mogę korować, albo Sycylię, ale bez tych wysp nie mam jak skorować Tunezji, bo tutaj są te morza, to są zaznaczone morza tutaj, one są tak podzielone nie bez powodu, one są tak podzielone, żeby właśnie ogarnąć korowanie prowincji, czyli na przykład jak jesteśmy Anglią, no to możemy korować Holandię tutaj, ale tylko i wyłącznie dlatego, że to się znajduje praktycznie zaraz obok. Logi-, to jest logiczne, po prostu to widać, że to jest logiczne, tak? No, no, no bo widać, że to jest logiczne, że to za chwilę obok, ale jak jesteśmy chyba Papal State'em, to takiej Tunezji nie wydaje mi się, żebym mógł bez tych wysp skorować. Chociaż, chociaż mogę się mylić rzeczywiście i może to być lekko inaczej, inne, ale tak czy siak jedno jest pewne, claima nie zrobię. Po prostu muszę graniczyć z tym krajem, żeby móc zrobić claima, a żeby graniczyć z tym krajem i tak, i tak potrzebuję Sardynii, więc tutaj koło się zamyka i nie ma sensu się kłócić. Podejrzewam, że nie mam racji, no bo ja rzadko kiedy mam rację, ale no wydaje mi się, że tak czy siak, zanim ruszę na tę Tunezję, to potrzebuję Sardynii czy Sycylii, które zdobędę przy okazji kolejnych odcinków, ponieważ ten odcinek jest już chyba wystarczająco długi, więc mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Pamiętajcie o jego skomentowaniu, pamiętajcie o jego ocenieniu, a ja na zakończenie tego odcinka w końcu może wybiorę sobie jakieś idee, bo tak siedzę bez tych idei i w sumie nie wiem, co mam wziąć. No co ja mam wziąć z tych idei? No influence? Nie, to jest takie meh, chociaż z drugiej strony influence... No, miałbym więcej dyplomatycznej reputacji, większa możliwość brania sojuszy, mniej agresywnej ekspansji. Brzmi dobrze, ale mimo wszystko wydaje mi się, że mi bardziej od tych wszystkich innych idei przydadzą się offensive. Wiecie dlaczego? Ponieważ to mi da dyscyplina, a dyscyplina to po prostu pokonywanie moich wrogów, pokonywanie przeciwności, no i po prostu walka z moimi wrogami, którzy, oj, powstali właśnie z popiołów. Powstała tutaj chyba jakaś Chorwacja, tak? Tak, powstała Chorwacja. Trzeba będzie to zmasakrować. Oczywiście, my to zmasakrujemy w kolejnym odcinku, no bo my chcemy to mieć na wasala, no bo Chorwacja ma bardzo dużo korów, które trzeba będzie im poddawać, więc Chorwacja będzie naszym przyszłym wasalem. Mam nadzieję, że ten odcinek, jak już wspomniałem, się podobał. Pamiętajcie o jego skomentowaniu, pamiętajcie o jego ocenieniu, no i do usłyszenia w kolejnym materiale.